Dzień dobry, kochani. Tak było podczas pierwszej akcji naszej charytatywnej. Zbieraliśmy na zieloną siłownię. Udało się zbierać. Zobaczcie, jak młodzi już ćwiczą. Pierwsze efekty naszej cudownej akcji. Tutaj jeszcze mamy zdjęcie. I tak, kochani, było podczas drugiej akcji pierwszego czerwca na Dzień Dziecka. Zbieraliśmy na cudowne wakacje dla dzieciaków. Udało się uzbierać ponad około trzydziestu tysięcy złotych. Zobaczcie, kochani. Matko jedyna. Nie warto dla tego uśmiechu? Pewnie, że warto. Dzień dobry, kochani. Witam Was bardzo serdecznie. Zajmujemy się, znajdujemy się obecnie w domu dziecka. I właśnie, kochani, ten oto pokój chcemy przekształcić w pokój marzeń, zabaw. To, kochani, właśnie wygląda. I szóstego grudzień, trzecia wielka akcja charytatywna dla domu dziecka w Tarnobrzegu. Dla dzieciaków. Gramy po raz trzeci i mam nadzieję, że tym razem zrobimy boom! Pozdrawiam bardzo serdecznie. Deko, dekorator, Cytryna Gang. To coś więcej niż myślisz. Do zobaczenia, usłyszenia już niedługo. Stay tuned.